Masz czasami problemy z zasypianiem? W jedne wieczory odpadasz, zanim jeszcze położysz głowę na poduszkę, a w inne kręcisz się po łóżku i nie możesz zasnąć. Nie masz kompletnie pojęcia, dlaczego tak się dzieje. Nazywam się Magdalena Komsta i jestem panią od snu, czyli terapeutką poznawczo-behawioralną bezsenności. W tym filmie opowiem Ci o pięciu błędach, które mogą skutkować problemami z zasypianiem, a o których niewiele osób wie. Jeśli o zasypianie chodzi, to czasem diabeł tkwi w szczegółach. Dlatego nie będę mówić o tym, o czym wiedzą wszyscy, czyli o tym, żeby nie siedzieć wieczorem z nosem w telefonie, ani żeby uważać na duże ilości spożywanej kofeiny. Powiem o tym, o czym wiemy w medycynie snu, a co rzadko przedostaje się do zwykłych ludzi, takich jak Ty. No to zaczynajmy. Błąd numer jeden. Jedzenie pikantnych potraw na kolację. Kiedy rozmawiam z moimi pacjentami o kolacji, często dopytują o potrawy ciężkostrawne albo tłuste. I rzeczywiście, pokarmy, które są bogate w tłuszcze nasycone albo po prostu duże objętościowo posiłki mogą negatywnie wpływać na sen. Niewiele osób jednak wie, że pikantne potrawy również mogą go zakłócać. Mm, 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 mm. Ostre przyprawy i sosy podnoszą temperaturę naszego ciała. A żeby zasnąć, temperatura ciała, temperatura głęboka, czyli wewnątrz naszego ciała, musi się obniżyć. Jeśli po zjedzeniu pikantnego dania temperatura Twojego ciała podniesie się, to zasypianie się opóźni, aż Twój organizm odda ciepło na zewnątrz. Jeśli pocisz się po zjedzeniu czegoś pikantnego, to właśnie pot służy temu, żeby temperatura Twojego ciała została obniżona. Co więcej, pikantne jedzenie może nie tylko negatywnie wpływać na zasypianie, ale także na jakość i ilość snu, a także nasilać objawy zgagi, która powoduje częstsze wybudzenia. Dlatego jeśli kochasz pikantne jedzenie, to jedz je ze smakiem, ale w ciągu dnia, a nie na kolację. Błąd numer dwa. Suplementowanie witaminy D wieczorem. Żebyśmy mieli jasność, witamina D jest bardzo ważna w kontekście snu i jej niedobory mogą prowadzić do jego zaburzeń. Trudno jest dostarczać sobie witaminę D wyłącznie dzięki pożywieniu i światłu słonecznemu, dlatego zdecydowana większość osób powinna ją suplementować. Ale jeśli to możliwe, suplementuj ją rano, a nie wieczorem. Dlaczego? To może być trochę dmuchanie na zimne, bo danych jest jeszcze niewiele, ale mamy pierwsze doniesienia, że przyjmowanie witaminy D, zwłaszcza w dużych dawkach, wieczorem może obniżać poziom melatoniny, a zbyt niski poziom melatoniny wieczorem może utrudniać zasypianie. Dlatego moim pacjentom rekomenduję, żeby przyjmowali witaminę D zgodnie z zaleceniami lekarza, ale najlepiej rano, a nie wieczorem. Ma to znaczenie przede wszystkim wtedy, kiedy masz już stwierdzone niedobory witaminy D i suplementujesz ją w dosyć dużych dawkach. Błąd numer trzy.
Silne światło w łazience. Kąpiel lub prysznic może być świetnym elementem rytuału wieczornego. Niemniej, jeśli ostatnie minuty przed snem spędzasz w silnie oświetlonej łazience, to możesz opóźnić swoją porę zasypiania. Nie, dobrze, ostatnie minuty spędzasz. Ja już nie wiem, jak się mówi po polsku. Światło działa jako główny regulator rytmu dobowego. Jeśli do Twojego mózgu przez nerw wzrokowy wpada światło, to Twój organizm uważa, że jest dzień i nie szykuje się do snu. Dopiero gdy światło wokół Ciebie stanie się słabsze, Twój mózg otrzyma informację, że zbliża się noc i zacznie się przygotowywać do snu. Dlatego warto unikać kontaktu z silnym światłem na minimum godzinę przed snem. I mam tu na myśli nie tylko światło emitowane przez ekrany elektroniczne naszych urządzeń, ale także to z naszej łazienki. Nierzadko moi pacjenci podczas pierwszej konsultacji opowiadają mi, że niby czują się dość senni, ale ta senność magicznie mija w trakcie wieczornej toalety. To nie magia, to fizjologia. Jeśli światło w ich łazience jest dość silne i zimne, to nawet krótki prysznic w połączeniu z myciem zębów może zahamować produkcję melatoniny i opóźnić zasypianie. Nie proponuję, żebyś od dzisiaj przestał się myć. Zastanów się po prostu, czy możesz jakoś przearanżować oświetlenie w swojej łazience, zwłaszcza jeżeli jest zimne, silne i świeci Ci prosto w oczy. Może wystarczy zapalenie tylko części żarówek, a może masz oświetlenie, które jest poniżej oczu, na przykład listwę przy wannie. A może światło zapalone w korytarzu wystarczy, żeby oświetlić łazienkę do mycia zębów. Pamiętaj też, że świece nie wydzielają światła niebieskiego, które działa hamująco na produkcję melatoniny. Dlatego kąpiel przy świecach może być nie tylko nastrojowym, ale także w sumie prozdrowotnym zachowaniem. I teraz będzie, ale świece są nieekologiczne i wdycha się różne rzeczy, ale na to też mam badania. Ale to nieprawda.
Hej, tu montująca Magda z przyszłości. Jeśli to, co do tej pory oglądasz, podoba Ci się, proszę, zostaw lajka, zostaw jakiś krótki komentarz, na przykład nie mam problemów z zasypianiem albo mam problemy z zasypianiem. To bardzo, bardzo pomaga mi rozwijać kanał, a przy takim malutkim kanale jak mój, naprawdę każdy lajk i każdy komentarz się liczy. Dzięki.
Błąd numer cztery. Wieczorne suszenie głowy gorącym nawiewem. Zostańmy w tematyce beauty. Być może po tym filmie zechcesz zmienić swoje nawyki higieniczne i przełożysz mycie głowy z wieczoru na poranek. Dlaczego suszenie włosów nazywam błędem? Otóż ogrzewanie głowy późnym wieczorem opóźnia zasypianie. Wyniki badań wskazują, że chłodzenie czaszki pozwala obniżyć temperaturę mózgu, a co za tym idzie, przyspieszyć zasypianie i poprawić jakość snu. Jeśli do tej pory sądziłeś, że ziewanie ma na celu dotlenienie organizmu, to niestety muszę wyprowadzić Cię z błędu. To mit, bo zawartość tlenu we krwi nie wzrasta po ziewaniu. Ziewanie służy obniżaniu temperatury mózgu, podobnie jak zianie u psów. Zianie czy ziajanie?
Jeśli nie chcesz rezygnować z wieczornego mycia włosów i suszenia głowy, to przenieś je na nieco wcześniejszą godzinę, tak żeby nie ogrzewać skalpu na trzydzieści minut przed snem. Możesz też spróbować użyć zimnego nawiewu, który nie podniesie tak temperatury Twojej głowy. Zachęcam też wszystkie włosomaniaczki, które doświadczają problemów ze snem, żeby zrezygnowały ze spania w czepkach, które co prawda chronią włosy przed uszkodzeniami, ale podnoszą temperatury głowy i mogą negatywnie wpływać na sen. Błąd numer pięć. Chodzenie boso przed snem. Od głowy przejdźmy do stóp. Tutaj jest odwrotnie. Błędem jest wychładzanie stóp przed pójściem spać. Być może znasz osobę, która zawsze kładzie się do łóżka w skarpetkach, bo kiedy jest jej zimno w stopy, to nie może zasnąć mimo ogromnego zmęczenia. To nie fanaberia, to fizjologia. Zasypianie jest poprzedzone rozszerzaniem się naczyń krwionośnych w najdalej położonych od serca częściach naszego ciała, czyli w dłoniach i stopach. Dzięki temu ciepło ucieka z wewnątrz naszego ciała. A jak już dzisiaj mówiłam, temperatura naszego ciała musi się obniżyć, żebyśmy mogli zasnąć. Jeśli z jakichś powodów jest nam zimno w stopy lub w dłonie, naczynia krwionośne kurczą się, temperatura naszego ciała nie może dzięki temu się obniżyć i mamy trudności z zasypianiem. Jeżeli chodzenie na bosaka na krótko przed snem nie wyziębia Twoich stóp, no to nie ma sprawy. Ale jeżeli po lataniu... Ale jeżeli po chodzeniu na boso Twoje stopy robią się chłodne, to muszę być jak Twoja mama. Załóż kapcie. Albo przynajmniej spaceruj po domu w skarpetkach. Kiedy już leżysz w łóżku i czujesz, że Twoje stopy są ciepłe, zdejmij skarpetki. Przyspieszysz w ten sposób oddawanie ciepła na zewnątrz i szybciej zapadniesz w sen. Spanie bez skarpetek ma sporo sensu, ponieważ podeszwy stóp są dosyć spore i jednocześnie nieowłosione, to właśnie tamtędy dochodzi do dosyć sporej termoregulacji. Wystawienie nagiej stopy spod kołdry pozwala nam szybko obniżyć temperaturę ciała w nocy, gdyby zrobiło nam się za gorąco. Większość z nas reguluje sobie temperaturę właśnie na zmianę, wyciągając stopy spod kołdry i wkładając je, kiedy zanadto się schłodzimy. Jeżeli chodzenie na bosu, na bosu, na bosu. Ciekawa jestem, czy Ty popełniasz któreś z tych pięciu błędów skutkujących problemami z zasypianiem. A może masz jakieś inne wątpliwości dotyczące zaśnięcia? Napisz je w komentarzu. Jeśli chcesz wiedzieć więcej o śnie i jego zaburzeniach, zapraszam Cię do dołączenia do mojego sennego newslettera. Raz w tygodniu będziesz dostawać ode mnie wiadomość mailową z cennymi wskazówkami dotyczącymi poprawy tego, jak śpisz. Zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał, żeby być na bieżąco i spać lepiej. Do zobaczenia w następnym filmie. Słodkich snów!